Witam wszystkich, mam nadzieję, że na moim kanale na YouTube też są kobietki, które lubią kwiaty, szczególnie pachnące, a dokładnie, które Wam pokazuję teraz, to lilie drzewiaste. Nie wyobrażacie sobie, jaki w szklarni jest zapach. Chyba że macie te lilie, to wiecie, jak one pachną. Zobaczymy, na jaką wysokość urosła ta lilia, którą pokazuję. Od ziemi. Dzisiaj ze statywu trochę. Zobaczymy. W tym roku ją pierwszy raz sadziłem. No tak około 110 cm. Kwiaty ma dosyć spore. Około 19 cm. Zapach, no nie da się opisać po prostu, nie da się opisać. Kto ma lilie drzewiaste, to wie, chociaż i te zwykłe też nasze lilie, te mniejsze, też ładnie pachną. Ale z bliska to aż normalnie się robi szok, że tak powiem. Z bliska troszkę pokażę. Kwiaciocha. No coś pięknego. Z boku jest jeszcze inna odmiana. Zaraz wam pokażę. O, w tym miejscu. Tylko że młodziutka jeszcze dosyć. O innych kolorach liści. Znaczy liści w środku. Innych kolorach kwiatów. O, coś takiego. Gdzie tu się zbliżało? Proszę bardzo. Też pięknie pachnie. Łapy <laughs> mi latają, ale to tam o szczegół. Coś takiego. Nie piję. Niech sobie ktoś nie pomyśli, że walę w gardło. Bo to nie moje hobby. No, także wygląda elegancko. Lilia drzewiasta już kwitnie jakiś kolejny, nie wiem, jest trzeci czy czwarty dzień. Nawóz. Raz na tydzień, dwa dałem mu w tym roku krystolan pomarańczowy. Co widać, dobrze kwitnie. Na podwórku u nas jeszcze nie kwitną, są pąki. Dopiero dzisiaj taki ładniejszy dzień, a tak to deszcz i deszcz i deszcz. Proszę, poczekajcie, pokażę wam w ten sposób. Jeszcze się będą rozkwitać. No zapach jest przepiękny. Jaka odmiana, szczerze nie wiem, bo już pomieszałem te odmiany. Pewnie na forum mam gdzieś tam napisane jakie, ale trzeba byłoby pokopać. Linka wam dam do forum. Z poprzednich lat też znajdziecie o liliach drzewiastych w gruncie ogólnie. Jak zakwitną mi te w gruncie, to też nakręcę filmik. Może się cofnę, jeszcze pokażę wam w całości. Polecam oczywiście uprawę, bo te lilie bez problemu zimują w gruncie. No akurat w szklarni nie mam mrozu, ale mam i na dworze, które zimowały i żyją. Poza tym, że niektóre zgniły, ale chyba od deszczu, po prostu łodygi. Tak to wyszło. Dobra. To byłoby na tyle. Jak macie jakieś pytania odnośnie lilii drzewiastych, to pytajcie. Do zobaczenia.